Cześć widzowie, dzisiaj nagrywam Pet Simulator X, bo nigdy nie grałem. I teraz jak weszłem do gry, mam taki pick your pet, mam wybrać peta, kotka, pieska czy królika. Ja bym chyba wybrał... Co by tutaj wybrać? Bo ja bym królika nie wybrał. A wiecie co? Chyba kotka wybiorę. Albo nie, pieska. I go nazwiemy Mox i Usi. Ty? Może być? A nie. Mo X X I. No po prostu Moxie. Jest? Mhm. O, jest T. Czekaj. O, jest, dobra. I o co w tej grze chodzi? O, Petbox. O, to grałem w 99 akurat, ale w to nie grałem. I o co tutaj chodzi? 10 tysięcy końców? Ale jak mam to zebrać? Gdzie on jest? Okej, dlaczego ty jesteś taki wolny? Ja nie wiem, ale okej. Trudno, bo jest taki niestety wolny, bo teraz jesteś na to skazany. Dobra, co piszą ludzie na czacie? O, tylko ten, że informacja, że jakaś osoba dotarła do gry. I tutaj, to, o! O, on to rozwala. O! Czekaj. Czekam, zadaje... Tutaj pisze 1, on zadaje więcej niż 1 XD. To co jest? Co to jest? Mamy jakiś prawym dolnym rogu, czy to jest lewe? Nie wiem, ja trochę nie odróżniam tej lewej od prawej. O, jakieś mam tutaj trzy jakieś buteleczki z godziną jakąś napisaną. I say what? O! Nice, you can off your afford your... Co? A mogę ściągnąć tego petna? To mi się nie chce, żeby on tak ze mną latał powoli. O, co tam jest? Ja chcę to zobaczyć. Co tam jest takiego? O, coś ma jakieś zwierzątka. Co to jest? Mogę tutaj wejść? Wisit. O, idę tam. Halo? I co? Aha. Ja tutaj...
No i co? No i wyjść nad nim, nie mogę wejść tam. A mini comet is landing English? Jaki mini comet? A ja tutaj nie ogarniam. To jest takiego. O, i tutaj są jakieś jajko. Ty. Złote jakieś mamy. Kupuję. Co mi tam? No mam, już widzę. Golden White Bunny. Ile on daje? Ile? No tam musimy go nazwać. Go. Wezmę go. Bogacz. Nazwijmy go Bogacz. Może być? To jest. Jest bogacz. Dobra, to jest bogacz mój. Tylko z tym, no on jest szybszy, ten bogacz. Dobra, ja go ściągnę na razie, żeby on nie latał tak za mną. On sobie dotrze, ale on nie. Ten piesek nie dotrze do mnie. Ale czekaj. Equip. I tu. O. O, to szybko leci. Typie. O, no to nice. No to teraz sobie kupimy lepsze jajko. Może tam dostaniemy lepsze pety. Dobra. I chodźmy do tego jajka. O, tam widzę już na końcu. Chodźmy, chodźmy, chodźmy. Tutaj kupimy go. Dobra, kupujemy i co wydropimy? A już widzę. Golden Chick. Mamy. 7,7. O, niezbyt OPPP. On zdaje aż 30. I co? Co to jest? MP. Co? Okej, jak ja to zrobiłem? Jak ja to zdobyłem? Halo? Jak go nazwiemy? Kurczak. Kurczak. Albo nie. Chicken Nugget. Chicken nuggets. Or. O. Nuggets. Nie wiem, czy dobrze piszę nuggets, ale chyba tak. Nugget jest. Jest nugget. Dobra, nazywam tego typka. Jak go nazwiemy?
Nie mam pomysłu. Rico z Brawl Stars. Nie pytajcie dlaczego. Bo tak. O, mam jakąś skrzynkę. O, jak się dostaję? 7, 7. A, już na dostanę to ile. I w ogóle właściwie dalej opłaca mi się kupować te pety. Jakoś mam takiego dobrego. Czuńmy ich, bo nie są mi potrzebni. No bo dobra, załóżmy sobie. Tu. Dobra. Sobie kupmy to jajko, bo szczerze nie chcę nosić tego pieska. To on jest za wolny, nie mi się ten, no wiecie, jak to się nazywa. Nie ściągać i zakładać to w kółko. Golden Piggy. Golden Piggy? Nie, no dobry. 21. Wezmę go Pepa. P, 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 A. Dobra, jest Pepa. Jest Pepa. Equip no pets. Equip pets. Dobra, każdy się. A oni są i tak wolniejsi akurat ode mnie. Dlaczego teraz są wolniejsze, a wcześniej były jakieś szybsze? Ja tego nie rozumiem. Aha, one są wolniejsze. A trudno. Trudno, nadążą za mną. Tu jest jakaś skrzynka. Rozwal to. Ja tylko dostanę. Bo ile? Pytanie, ile dostałem? Ile? O mygy. O, chodźmy tam. Tam coś jest fajnego. Ale ten Pet Simulator X jest zbyt easy do przejścia. Pet Speed na pewno. Pet Strong. No, są wolne, Bozie. Muszę ulepszyć ten speed ich. A teraz? Fajne speed. Który nic nie daje. Od jaksy. Niż. Czekaj, ja chcę to zmienić coś tutaj. Trading, nie, pets, nie, petix, o, all. Tak, all. I teraz na przykład. O, no teraz razem atakują, no fajnie.
Tutaj dostajemy z tego aż 2 3 miliony? To jest easy gra. Typie. Tu i tam jest coś fajnego. Idziemy tam. Co tutaj mamy? Tutaj mamy, o. Fuse. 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 Fuzować pety. Nie rozumiem, no okej. O, tam. Dobra, musimy ją rozwalić. Nie ma, dostaliśmy. O mygy. Nie, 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 to jest zbyt easy do zrobienia. Dobra, idziemy dalej. O, tam skrzynka jest. Rozwalamy. Jeszcze więcej. Nie wiem, jesteśmy zbyt dobrzy w tą grę. Ta gra jest zbyt pay to win przecież. Ja tego dostanę. To już powinno być tak szybko, że już dostaję te miliony. Co tam jest? Make Rainbow Pets. O, co jest? Mam jakieś jajko. Glitched Dragon. Nie, teraz dostałem potężnego peta, ja go nazwiemy Traktor. Dlaczego traktor? Nie wiem. Ale traktor. Bo tak, to ma być traktor. To jest mega szybki. Jo. Nie, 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 ja muszę to dobić. Ja muszę to dobić. Ja muszę dobić bilion. Jest blisko, jest blisko. Tak malutko mi brakuje. Tak malutko. O, tutaj jest. Dobiliśmy bilion. W ogóle dostałem dwa pety za free, już mam bilion hajsu. A nie to nawet na maksymalnym świecie. O nie, mało, malutko dla mnie już. Dobra. Uuu, czy mogę się wytradować? Tu, please. Free pet. Oho, proszę, proszę, proszę. Jak to dostanę, to ja oszaleję, co nie? Czego? Dobra, widzowie, daję mu 5, 10 tysięcy. O, chyba tyle mam. O. Niech to. <laughs> Dlaczego? O, co to jest? Co to jest? Jak się tutaj to fajnie. To mi się podoba. 28 bilion. O, omega. Dobra, tu idziemy.
Co to jest? Co to jest za kraina? O, to są jakieś dziwne coś. No chodźmy dalej. To w ogóle on no, nie pięć. Bez pięć czego? Slotów? Po co mi sloty? No, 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 no. O, coś tam widzę. Tam coś jest. A co jest to jest to? Chyba ile dostanę? Tak malutko? I tutaj myślałem, że więcej. Dobra, o. Oho. Ile z tego dostanę? O nie, nie, nie. To jest dużo, mega dużo, co ja z tego dostanę. To jest dużo, dużo, dużo. Idziemy dalej. No to jest pay to win. Boże, o. Ty, co to jest? Jakaś kraina mam. Co ty? Co ty? Co ja dostałem? Ty. Co? Nie, musimy go inaczej nazwać. Nie, nie. Wawelski, o. Lyski. Ale skąd ja go dostałem? Go tak za free dostałem? O, w mam szybsze pety. Jupi! O, dobra. Gdzie ja jestem? Dobra. Dzisiaj jestem, ale nie wiem gdzie. O, chodźmy tam. Boost Master is now. Okej, tutaj mamy jakieś coś dziwnego. O, tutaj mamy jakieś jajka. O, ciekawe, ile one dają. Podoba mi się to. Chyba, ale lecimy dalej. Musimy rozwalić skrzynki. A szczerze, ten cik jest w takim samym tempie jak ja. XD. Każdy ma jakąś nazwę swoją. Maksymalny to jest mój żart. Nie, epic to jest mój maksymalny. Rozwalamy to. Rozwalamy to. Mamy 400. Okej, mamy dużo. I tutaj mamy jakieś portale. I co to jest? Co to jest, panie? A, to zwykły świat. Dobra, zobaczmy, co tutaj jest. Ile to kosztuje?
Tu kup. Tu kup. Tu kup. A, nie stać mnie. Za dużo hajsu wydałem. Dobra, zwalamy tutaj. Dobra. Jeszcze tutaj, jeszcze troszeczkę. Tutaj. O, tutaj jakiś sejfik trzeba rozwalić. No, tak biję sobie zaróbmy. To nam się przyda. A nie, to jest milion, przepraszam. Mam jakiegoś nowego peta? Tak znikąd? Nie. Dlaczego? Dobra. Teraz kupuję. Pewnie kupimy wszystkie. O, czekaj. Coś mamy. O, diaksy. Ile? Kurde. No co? Drogo. O. Kolejne. Ale dużo z tego dostaję. XD. Dobra. Tutaj rozwalamy. No i chyba tyle wystarczy, bo ja nie wiem, jak to działa. Ile to kosztuje, panie? Candy Island. 3. A, dobra, przenieśmy się tutaj. Tutaj będzie łatwiej to zarobić. O, champion. Ty, jeszcze łatwiej. Dobra, wychodzimy stąd. Ty tutaj. I tutaj lecimy. Dobra, lecimy tu. Tu by Rainbow Egg jakiś mamy. Dobra, tu. Tu rozwalamy. Dobra, o tutaj takie są, bierzemy, bierzemy, bierzemy. One są ważne. Dobra. O, mam jakiś owocek, bierzemy. Dobra, no 15 milionów wystarczy. Idziemy do portalu. Chyba tutaj. Jest do później. Dobra, kupimy kolejny świat. Tu. No jeszcze mi brakuje 3 miliony. Dobra, tu. I tu. Dobra, i wracamy. Albo jeszcze nie wracamy. Bo jeszcze... Nie denerwujcie mnie. Dobra. O, zobaczcie, bo musimy to rozwalić, bo to dużo daje.
Dobra, lecimy dalej. Dun, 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 dun. Tutaj rozwalamy owocka pod jaksy. Już mamy master nawet. Tak szybko. Dziwna trochę ta gra, bo ona taka, no jak taka easy do przejścia, nie wiem dlaczego. Tutaj potrzebuję 150 milionów. Okej. Dobra, o, mogę to. O, dobra, easy będzie. Ej, easy! To było easy do zrobienia. To chyba tutaj rozwalamy, wiecie. No tak, no wiecie, tak dla bezpieczeństwa, żeby nam wystarczyło na kolejne światy. Boże, ile tego jest. Dobra, weź to zbierz teraz. Ja cię kręcę. Tu. Szkoda, że nie ma, że możesz od razu ten zebrać to od razu, a nie musisz ten. Nie, no kurde. Dobra, walić to. Idziemy. Ile mam diaksów, człowieku? I tu. I tutaj idziemy. O, to jest też kolejna kraina. Miliony teraz. Czekaj, a mnie stać, gdy. A to rozwalimy? A, dobra, rozwalimy to. Zobaczmy, ile z tego dostaniemy. A, tak 2 biliony mało. Dobra, chodźmy. U, 1 trylion. Dobra, rozwalamy to. Quests. Buy 50 pets from trading bots. Czy to trading bots? Okej. Okay. Mythicals from Apeiron X. Dobra, jakieś dziwne główienka. O, good like. Mamy już. Dobra, rozwalajcie to. Dajcie sobie radę, moje zwierzątka. Oho. Axolotus. Ja mam. Ty, to jest mój najlepszy. Też musimy go nazwać. Nazwijmy go Rubin. Rubinus. O, nie wiem dlaczego taka nazwa akurat. O, zobaczmy. Ile z tego dostaniemy. Dobra, widzowie, muszę kończyć ten odcinek. No to pa, pu.